Jest maj tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok. Mała Marta przeciąga się na słomianym sienniku. Biegnie do okna, przesuwa bibułkową firankę. Już świt. To dzisiaj jedzie z matką Kamillą na targ do Węgrowa. W kuchni matka dokładnie dobiera buty w pary i wkłada je do słomianego kosza. Część z nich dostarczy Żydowi, który ma sklep, a resztę sprzeda na targu. Furmanką z kuzynem, dziewczynka z matką i wielkim koszem jadą do miasta. Węgrowski rynek.
Koty, kłotty z centralnej Polski, koty. Spytaj się pani. Wiesz pani co jest. Panie, panie! Pokaż pan te koty. Wybrać nie można! Wybierać będziesz na wyborach, a tu wiesz jak leci. Po niemiecki. Coś pan! Z centralnej Polski je wiozę.
Jak tu pięknie, myśli Marta. Domy jak z bajki i tyle ludzi. Na stołach handlarzy pełno łakoci i kolorowych wstążek. W powietrzu unosi się zapach świeżego pieczywa i solonej ryby. Ostatni wóz do wsi wyjechał zaraz po południu. Iść pieszo, myśli matka. Małe stópki córeczki są zbyt słabe, by przejść taką drogę. Postanawia zanocować u kuzynostwa. Niestety, ani stryjeczna siostra, ani wuj Kamili nie przyjął ich na nocleg. Co robić, myśli kobieta. Wiesz, Martusiu, pójdziemy do Żyda. No wiesz, tego, który wziął od nas buty. Dom Żyda.
Proszę.
Rodzina was nie chciała? Powiedział Żyd. Wejdź szybko do domu, Kamila. Dzieciak na pewno jest głodny. Kupiec wskazał im pokój. Marta szeroko otworzyła oczy. Jak tu jasno i te zasłony do samej podłogi. W pokoju było świeżo i pachniało krochmaloną pościelą. W piątek o zmierzchu zaczynało się święto żydowskie szabas.
Mężczyzna zaprosił kobietę i dziecko, aby usiadły z jego rodziną odświętnie ubraną do stołu.
Państwa bardzo serdecznie na otwarciu ekspozycji muzealnej pod nazwą Węgrów, miasto wielu kultur i religii. Na początku dziękujemy dzieciom i wychowawcom ze Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Węgrowie za przedstawienie zatytułowane Ocalić od zapomnienia. Historia mojej babci. Teraz głos zabierze gospodarz tego miejsca, ksiądz Romuald Kosk, proboszcz parafii świętego Piotra z Alkantary i świętego Antoniego z Padwy w Węgrowie. Proszę.
Można na razie zatrzymać jeszcze tą prezentację na chwilkę. Ona będzie pokazywała w tle prace, które wykonaliśmy, aby ta wystawa mogła mieć swoje miejsce. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Znajdujemy się w dawnym klasztorze węgrowskim, zwanym Zespołem Ojców Reformatów w Węgrowie. Został zbudowany z fundacji Krasińskich, szczególnie Jana Krasińskiego, którego trzysta pięćdziesiątą rocznicę śmierci dokładnie dzisiaj obchodzimy. Szczególnym mecenasem Węgrowa był jego syn Jan Dobrogost Krasiński. Węgrów to stare miasteczko na pograniczu Mazowsza i Podlasia, przez które przebiegał znany Wielki Gościniec Litewski. Niezwykłe są dzieje Węgrowa, który jest uważany za najstarszy, najważniejszy historycznie także ośrodek myśli reformatów na tych terenach.
Ja nie wiem, czy ja będę mógł w ogóle cokolwiek mówić, bo wzruszenie mi odbiera głos trochę, bo to piękna i wzruszająca uroczystość. Pani marszałek, panie pośle, ekscelencje, wielebni duchowni różnych wyznań, przedstawiciele różnych instytucji, firm prywatnych, samorządowcy, panie i panowie, to jest przede wszystkim wielki honor i wielki zaszczyt dla ministra kultury, że może uczestniczyć w takiej uroczystości, że może uczestniczyć w procesie budowania instytucji kultury. Tak wspaniałej, tak ciekawej, tak yy, Specyficznej, bo budowanej przez tak wiele osób i przez tak wiele podmiotów, za co bardzo, bardzo dziękuję. W zasadzie powinienem zacząć od podziękowania. Od tego, żeby podziękować wszystkim tym, którzy byli wymieniani przez księdza proboszcza i którzy się przyczynili do tego, że możemy tutaj się dzisiaj spotkać, że możemy uczestniczyć w tak wzruszającym wydarzeniu, w tym wspaniałym przedstawieniu, które oddaje w prosty sposób, ale niesamowicie trafnie istotę polskiej tożsamości i polskiej kultury. Nasza tożsamość wywodzi się z wielokulturowości i jest wielokulturowa. Dlatego jesteśmy społeczeństwem otwartym, tolerancyjnym i wbrew temu, co może niektórzy by chcieli, żeby było, jesteśmy w stanie wszyscy współpracować dla dobra Polski. Bo dziedzictwem Polski jest także ta, to dziedzictwo wielokulturowości i zawsze o tym pamiętamy i nasze instytucje o tym pamiętają. I pamiętają zarówno w wielkich miastach, jak i w małych wioskach, i w małych miasteczkach. I to jest też istota naszej polityki kulturalnej. Polska i polska kultura jest wszędzie i każdy ma prawo mieć równy dostęp do tej kultury najwyższej, a to, co dzisiaj żeśmy widzieli, to jest przedstawienie najwyższej próby. Ja bym chciał, żeby na wielu scenach teatrów zawodowych było takie przesłanie, takie treści i takie wzruszenie, które nas tu wszystkich łączy. Bardzo dziękuję jeszcze raz za, za to, czego byliśmy, jesteśmy uczestnikami. No i przede wszystkim dziękuję za tą instytucję kultury. Pani Marszałek, ale księ, księdzu, księże proboszczu bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, bo my tam w Warszawie no, podejmujemy decyzje, staramy się, żeby one były sprawiedliwe, żeby one były dobre dla wszystkich w Polsce, ale to jest łatwe. Natomiast wy tutaj macie często znacznie trudniej, dlatego my tutaj też jesteśmy obecni, bo chcemy być razem z wami. Ja jestem dumny z tego, że w ciągu ostatnich trzech lat Węgrów otrzymał dziesięć dotacji z naszych konkursów dotacyjnych. Mamy trzydzieści cztery programy w ministerstwie na różne dziedziny kultury. Te dziesięć programów to jest ponad milion siedemset tysięcy złotych, z czego trzysta sześćdziesiąt tysięcy to jest ten projekt. Ale on bez waszej pracy, bez państwa zaangażowania, bez wsparcia firm prywatnych, spółek Skarbu Państwa, no wszystkich tych, którzy pracowali przy tym, nie mógłby się zrealizować. Więc to jest tylko, jak mówię jeszcze raz, to jest wspaniała synergia bardzo wielu podmiotów i osób. I dzięki temu polska kultura nawet w tym procesie okazuje się tak wspaniała, tak bogata, tak atrakcyjna, że dzisiaj tłumy przyszły na otwarcie tego naszego, mogę powiedzieć, trochę się podpisuję pod państwa instytucje, naszego dokonania, czyli ekspozycji muzealnej, która będzie mówiła o istocie tożsamości Węgrowa. Ale będzie także skierowana, bo tak, tak to jest z ekspozycjami muzealnymi, z instytucjami kultury współczesnymi, będzie także skierowana do przyszłości, do młodych pokoleń. Dzisiaj żeśmy widzieli przedstawicieli tych młodych pokoleń. Właśnie instytucją będzie włączającą wszystkich i opowiadającą tą wspaniałą historię, często trudną historię Polski, ale z takim przesłaniem dotyczącym, najważ-, do, dotyczącym najważniejszych wartości na przyszłość, bo my z historii wyciągamy lekcję dotyczącą tego, jak nasi przodkowie wybierali. Jak często trudne to były wybory, ale wybierali dlatego, że jakieś istotne wartości nimi kierowali. I to wszystko jest nam potrzebne po to, żeby i współcześnie można było rozwiązywać problemy, żeby można było wyzwania, które przed nami stoją, zaspokajać i żeby można było rozwijać nasze społeczności lokalne i naszą kochaną Polskę. Jeszcze raz wszystkim Państwu dziękuję, że mam zaszczyt i honor być dzisiaj tutaj z Wami.
Bardzo szczegółowo, wymieniając imiona i nazwiska, stopnie. Jestem bardzo wdzięczny, że mogę uczestniczyć w tej uroczystości i nie ukrywam, że jestem zaskoczony, panie premierze, ponieważ ja blisko tutaj jestem i kiedy wszedłem do tych podziemi, to odkryłem coś, czego nie znałem. I moje gratulacje dla wszystkich, którzy ten trud podjęli i również wykonali to pięknie. I widać było tutaj właśnie tę umiejętność współpracy. Za to chcę bardzo gorąco podziękować, podziękować za zaproszenie. Miło mi jest, że w tak dostojnym gronie możemy przeżywać wielkie wartości humanistyczne, ale również wartości duchowe, wartości religijne też.
Otóż też jestem pod wielkim wrażeniem tego przedstawienia, gdzie, jak wspomniał ksiądz proboszcz, Magda dzisiaj ma urodziny, pięć lat, ale dobre, dobrze zaczyna swoją karierę artystyczną. I chcę tutaj rzeczywiście pogratulować wszystkim, ponieważ przesłanie było uniwersalne. Uniwersalne, jak pomagać drugiemu człowiekowi w potrzebie i umiejętność przyjęcia pomocy. Te dwie rzeczy są bardzo ważne. I myślę, że tutaj może nawiążę do pewnego wspomnienia. To było gdzieś tak piętnaście lat temu, kiedy w Warszawie uczestniczyłem w takim spotkaniu upamiętniającym pewne wydarzenia związane właśnie z tymi bolesnymi chwilami, bardzo trudnymi, wojennymi i Powstania Warszawskiego. I tam jedna z pań, już w bardzo podeszłym wieku, poprosiła o głos i dała takie świadectwo. Była to pani Żydówka. I powiedziała tak: proszę Państwa, chcę przekazać Wam, jaką naukę otrzymałem od mojej mamy. Mianowicie ona nauczyła mnie kochać drugiego człowieka. Kiedy było Powstanie Warszawskie, wówczas ja i moja siostra, miałyśmy wtedy osiem dziewięć lat, byłyśmy, byłyśmy tylko z mamą właśnie w podziemiach, w ruinach domu i mama nocą wychodziła, żeby zdobyć pożywienie. Przynosiła czarny chleb i wodę. Pewnego razu przyprowadziła dwoje małych dzieci, które były zupełnie same. I kiedy przyprowadziła, podobnie jak wcześniej, szła, aby przynieść nam ten chleb i wodę. Zauważyłyśmy, że mama traktuje nas inaczej niż tych dwoje dzieci, ponieważ tym dwojgu dawała chleb lepszy i trochę więcej, a nam trochę mniej i taki gorszy. Byłyśmy oburzone i zwróciłyśmy się do mamy, mówiąc: mamo, dlaczego ty dajesz nam gorszy chleb, a im lepszy? I wtedy mama odpowiedziała: tak jak ja was kocham, nie kocham nikogo tak bardzo jak was. Dlatego też, ponieważ nie mogę kochać tak samo dzieci, tych, tych dwoje dzieci, to ja za to daję im więcej chleba i lepszego chleba.